Witajcie, zaprezentuję Wam ćwiczenia kinezjologiczne według metody Dennisona, tak zwana gimnastyka mózgu. Zaprezentuję tutaj pełen zestaw i składa się on z części ruchomej i z części statycznej. Część ruchoma składa się z czterech ćwiczeń, które teraz zaprezentuję. Ćwiczenie pierwsze. Wygląda ono tak. Jedno powtórzenie, 2, 3 i tak około 10 powtórzeń. Ćwiczenie numer 2. Podczas gdy stopy się rozchodzą, to dłonie się schodzą i tu można skakać, można o tak to robić, albo po prostu tak. Jedno powtórzenie wygląda tak. 1, 2, 3 i tak 10 powtórzeń. Teraz rysowanie ósemek z stopami i dłońmi. Tutaj musimy sobie wyobrazić, że jest taka umowna linia i przedni przodek tej ósemki, przód tej ósemki rysujemy z przodu, a tył tutaj. I to jest raz. Cały czas robię jedno powtórzenie. I teraz tak i tak. I teraz znowu naprzemiennie. O tak. Czyli chodzi, tutaj akurat kolejność nie ma znaczenia. Po prostu chodzi o to, żeby zrobić wszystkie kombinacje, czyli żeby była prawa stopa i dłoń, lewa stopa i dłoń i naprzemiennie lewa, prawa i lewa, prawa, a kolejność nie ma znaczenia. I tutaj też 10 powtórzeń. Teraz ćwiczenie czwarte ruchome. Tutaj pokażę w zwolnionym tempie. Łokieć dotyka tutaj nad kolanem i potem dłoń dotyka z tyłu, o, pokażę, stopy. Więc to robić albo w skarpetach, albo na bosaka. O, czyli tak, tak, tak i tutaj na boki. Potem cały czas jedno powtórzenie, tak i na boki. I to samo i do tyłu wymach. O, i tak, i tak, i do tyłu. I tak, i tak. Do przodu. Cały czas jedno powtórzenie robię. Tak, tak i do przodu. I po prostu takich powtórzeń też około 10 zrobić. Na końcu, po ćwiczeniach ruchomych, przychodzi czas na ćwiczenia statyczne, które można zrobić tutaj. Jest dowolność na leżąco, na stojąco, na siedząco. Ja teraz zaprezentuję na stojąco. Tu splatamy nogi w ten sposób. Prawa nad lewą. I tak samo prawa ręka nad lewą. Splatają się i pyk, coś takiego. I tak trwamy minuta, dwie. Ja to akurat robię to ćwiczenie przed pójściem spać i często zasypiam tak już w tej pozycji. I potem jeszcze jest drugie ćwiczenie statyczne. Nogi są tak, a dłonie się tak stykają.
O, i to też minuta, dwie w tej pozycji. I ćwiczenia kinezjologiczne można ćwiczyć raz dziennie, dwa razy dziennie, ile kto chce. Ja akurat, tak jak wspomniałem przed chwilą, robię te ćwiczenia przed snem. Bardzo fajnie się potem śpi. Można też robić w ciągu dnia, można robić o dowolnej porze. Zajmują one mniej więcej 5-10 minut, no zależnie ile to część statyczną się zrobi, czyli czy to będzie minuta, dwie, czy 5, czy 10 minut i tak samo to, czy będzie minuta, dwie, czy 5 minut. Także dziękuję bardzo za uwagę i wszystkiego dobrego.